Cześć wszystkim, z tej strony Adi i witam was, kochani, już w przedostatnim odcinku z naszego wypadziku do Liberty City. Witam was oczywiście Michael i ja Adi, a więc jeśli taki materiał się spodoba, to stawcie łapencję do góry i subskrybencję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Cześć, mogę pożyczyć rower? Nie! No, <laughs> sorry. No to dzisiaj chciałbym się udać i pozwiedzać sobie tą połowę Liberty City. A więc jeśli taki materiał się spodoba, to stawcie łapeczkę do góry, będzie mi bardzo miło i pomoże w dalszym rozwoju kanału. A my wsiadamy do naszej nowej fury, którą sobie wynająłem w Liberty City. Więc pięć łapek w górę, jutro wlatuje kolejny odcinek z G T A pięć Życia. No to jedziemy pozwiedzać kolejną połowę Liberty City.
Życie jak z G T A, ulice pełne ryzyka.
No to wyruszamy. Musimy zawrócić, bo... A dobrze teraz, ta się zmienił kurs. No to jedziemy. Poczekaj. Ja tu muszę odbić. Co się dzieje, że mi się cały czas zmienił kurs? Ale damy radę. To jest nasz ostatni, przedostatni odcinek, kiedy w Liberty City jesteśmy. Więc jedziemy na drugą połówkę. No to jedziemy. Michael, co ty robisz? Nie jedź jak pijak. O, busik jedzie. Chłopie! Proszę pana, proszę tak nie jechać. Przecież pierwszy bus we mnie wjechał. Więc ja miałem pierwszeństwo. Ty, odznaczyło mi się, a tu miałem jechać. Ale już dobra.
No to odbijam. I jedziemy. Vehicle option, napraw pojazd. Tak, można cheatować, kochani. Kolejny bus. Chłopie, możesz jechać, proszę. Dobrze, że oni nie wiedzą, że ja tu jestem prezydentem. Raczej prezydentem w Los Santos. Czemu ta map mapka mi miga? Sorry, chłopie. Nie, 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 nie. Byś wpadł jeszcze do wody, Michael. No to jedziemy. Coś to jest głupie, bo mi się zmienia wskaźnik na mapie. Wolę jechać z tej perspektywy. Jedziemy teraz wiadukcikiem takim mini. Sorka. Tu kazali mi odbić. Więc o tyle dobrze. Dzisiaj to jest nasza nocka. Jest już ciemno w Liberty City. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa ładnie, pięknie. Nagrywa się, odcinek już trwa cztery minuty. No to jademy. Jademy dalej. Akurat mi się zielone załączyło, więc o tyle dobrze. Jak wyjdzie G T A sześć, to z G T A pięć się, kochani, pożegnamy wtedy, jak wyjdzie na P C ta. Bo wtedy będę mógł, na mógł nagrać se G T A sześć życie. Jademy obok parku. Za będziemy skręcać. Na dobry pas zjechałem? Na dobry.
Naprzód. Dobra, odbijam. Trochę dłu-, dłu-, długa podróż po Liberty City na trzecią połowę mapki. Ty, trzy taksówki! Ło! Ile taksówek! Pierwszy raz tyle taksówek widzę w G T A. No, zaczyna lać w Liberty City. Już dojeżdżamy na połowę mapki kolejną. Pada deszczyk w Liberty City. No to wjeżdżamy na kolejną połowę mapki. Tam, gdzie mieliśmy wjechać. Michael, co ty robisz? No, to jademy. Czemu mi się to samo odznacza? Ja nie wiem, co się dzieje, Szyn. No to jademy. Już jesteśmy na miejscu prawie. Zaraz będziemy mijać Liberty City Customs. Jo. No to jesteśmy już na kolejnej połowie. Adi, coś ty zrobił teraz. Jakżeś teraz pojechał? Pojechałeś po bandzie. Chyba tą miejscówkę minąłem, gdzie mieliśmy się zatrzymać. Jademy tam. Ja, ja, ja odbiję. Sorry, wiem, że tak nie można. Ale my musimy się wrócić. I teraz tu odbić. Bo ta głupia minimapka mnie kieruje chyba w nieznane.
No, teraz wjechaliśmy chyba na dobrą drogę. Tak. Mingo, mamy to. Już dojeżdżamy. Już dojeżdżamy. Mapka przestała wariować. Zaś zaczęła. Za mnie w nieznane pokieruje. Szybko, zanim się zmieni, bo my już jesteśmy. Jesteśmy już. Hamu. Ty parasol trzyma! Pierwszy raz widzę N P C-ty z parasolami. Wow! Ale w G T A oczywiście. Nigdy nie widziałem N P C-ów z parasolami. Musimy tu stanąć. Sorry, typek. On stoi chyba, bo pada deszcz. Dzień dobry. Ło, tok! Tutaj chcieliśmy wbić. Zjedzmy coś. Dobra, weźmy jedzonko i je, jemy. Mniam. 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 Dobra. Zjedzone. Teraz możemy jechać w dalej. I my jedziemy teraz tutaj coś ogarnąć. I zaraz będziemy wracać, może już powoli będziemy wracać do domku. Bo my musimy jeszcze spakować manatki, czyli bagaże i się jutro wymeldować. Wiecie, o co chodzi, kochani. Więc lepiej wracam. Bo będziemy wracać do Los Santos już w kolejnym odcinku. Więc będziemy się pakować, więc musimy wyjechać już powoli pod domek. Zaś na most będę musiał wjechać. To jest dziwne. Ale Liberty City fajnie odwzorowali to jako mod. Jakbyście chcieli poradnik, jak zainstalować tą mapkę, to chętnie nagram. Jak się oczywiście uda, bo ja z poradnikiem to wgrywałem, tego moda.
Dobra, jademy już powoli. Musimy się spakować. Spakować bagaże i jutro wyjechać już. W następnym odcinku. I patrzcie, nie ma mapy Los Santos, jak możecie widzieć. Jest sama mapka Liberty City, więc to jest fajne. Ale jak polecimy do Los Santos, to mapka się zmieni na Los Santosową. I to jest epicki mod, bo chociaż nie mamy tyle mapek. Tutaj zawalone tymi mapkami. Bo jest mod, że można tu... Tu jest Los Santos, prawda? Jeszcze jest inny mod, że lo-, tu będzie Los Santos, a tu będzie na przykład Liberty City na samym dole. A to jest dla... Y, mi się bardziej podoba ten modzik, bo tam Liberty City oczywiście widzimy same na tym modzie. Więc to jest dobrze i nie musimy się gubić. Możesz, Adi. Przestań tak jechać. No to kierunek. Domek. Dobra, jedziemy szybko. No to jademy. Wow! No to będę już miał kłopoty. Nic się tej kobiecie nie stało? Myślę, że nic. No to jedziemy, bo będę musiał się spakować. I jeszcze w dodatku się z wami pożegnać. Spadł mu parasol z ręki, okej. I fajnie by było, gdybyśmy tak zdobyli sto pięćdziesiąt subów. To obiecuję, że nagram jakiś specjalik dla was z okazji stu pięćdziesięciu subskrybentów. Ale pada. Nie mówcie, że ja... Tak, ja już przejechałem most. To jeszcze jeden most i będziemy na miejscu. Będziemy już na naszej połowie, gdzie my mieszkamy. Bo z trzeciej już wyjechaliśmy. Sorki. Autobusik tu stał. Ale pada. Łohoho.
No dobra. Taksówka mi się wepchnęła. Taksówko! Ja mam pierwszeństwo. Kiedy my wjademy na mościk? Już. Już wjeżdżamy na naszą połowę. Wjechaliśmy na ten most. Jesteśmy już. No co mi się odznacza to? Co jest Granation? Bo ja nie wiedziejszyn. Tu zjedźmy. Tu już je, bo już jesteśmy na naszej połówce, gdzie my mamy swój apartamencik wynajęty. Bo się muszę wymeldować stąd już jutro. Dobra. Już prawie jesteśmy na naszej połowie. Raczej jesteśmy, tylko musimy dojechać najpierw. O, jesteśmy na naszej ulicy już. Tak, tam jest mój apartamencik. To już mogę odznaczyć, co mi tam i jedziemy. No to teraz wchodzę do apartamentu i idziemy się pakować. Bo ja się muszę jutro wymeldować. Dobra. Które rzeczy są moje? Telewizor nie. O, to jest moje. Muszę to wziąć. Dobra, wziąłem. Tam muszę wyjąć swoje te. Dobra, dobra, jedzonko muszę wziąć. Na podróż. Muszę wziąć jeszcze kolę moją. Dobra, wziąłem. I sprawdzę, ile trwa odcinek. No jeszcze tak troszeczkę, bo my musimy się spakować. Wszystko. Wziąć manatki i jutro się wymeldować. To muszę wziąć. No to wszystko już mam. Teraz idę schować do bagażnika w moim aucie.
No to raczej nie pakuję jeszcze do bagażnika, bo... To wracaj z bagażami, Majki, wracaj. Je dam tu. Dobrze, tu dałem bagaże. I zamknę drzwi na klucz, bo muszę jakaś pojechać. Jeszcze coś ogarnąć. Pojadę na doki kupić bilet. Bo trzeba. Niestety musimy kupić bilet na doki do Los Santos. I będziemy kończyć. Jedziemy do nas na doki. Praca Romana. Ciekawe, czy on już tu pracuje. Tu się jedzie. Tu się jedzie na doki, więc spoko. Muszę kupić bilet do Los Santos. Doki są tu. Dobra. Wysiadka. No to znika! Czyli autkiem, autem muszę tam przypłynąć. Dobrze, więc idę kupić bilet. Poczekaj, wsiądę do auta i podjadę. Żeby nie stracić auta. Tutaj muszę kupić bilety. Muszę podjechać i weleźć na prom. A wejście jest tu. Bingo. Wbijaj, wbijaj Michael, wbijaj, wbijaj Michael. Co ty robisz, Majki? Idziemy bilety. Idę do biletomatu. Gdzie jest biletomat? O tutaj. Na górze będzie. Tak, jest biletomat. Tu na górze. Widzę, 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 widzę. Dobra. Nie, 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 nie. Michael, co ty robisz, Majki? Musimy znowu zaś wrócić do biletomatu. Tu jest. O jest, to ten biały. Raczej nie, to ten, to ten biletomat. Dobra. Los Santos. Dobra, wpisałem i kliknamy drukuj. Pyk! O, wydrukował się, łapię. Dobra, i teraz mogę lecieć do auta.
Bilet kupiony do Los Santos, tylko Michael nie może zgubić. Bingo! Do Los Santos bilet kupiony na jutro. Więc jedziemy teraz do domu! Do naszego apartamentu! Dobra, jedziemy do nas. I będę się z wami żegnał. No to jedziemy do mnie. Do mojego... Dobra, jademy. I pięć łapek w górę, jutro w-, nagrywam odcinek, gdzie wracamy do Los Santos. Bo bileciki już kupiłem. Więc o tyle dobrze. Bingo, otwarł nam szlabany. Pięknie. Dobra, jademy. O, zamykają już po mnie szlabanki. I teraz odbijamy tu. Już jesteśmy. Więc kochani, cóż, myślę, że z tego materiału to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie kolejny odcinek z G T A pięć Życie, jak wracamy do Los Santos, to stawcie oczywiście łapeczkę do góry. pięć łapencji w górę oznacza to, że nagrywam jutro odcinek, gdzie wracamy do Los Santos. Więc Majki i oczywiście ja, Adi, się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Poczekajcie, tylko zapiszę sobie gierkę, postępy. Sprawdzimy jeszcze raz. jedenasty dzisiaj, tak, jedenasty, jedenasta osiemnaście, zapisane. Więc kochani, pięć łapencji w górę oznacza to, że nagrywam kolejny odcinek. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Papatki, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym filmie z G T A pięć Życie już jutro. Z papatki, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Elo i cześć! Pozdrawiam was, papatki.
Życie jak z G T A, ulice pełne ryzyka.